Tak. O, wi- o widzisz, już zaczyna mnie brać.
Tak jak Majora.
Ludzie nie zawsze są źli.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
O, tego się nie spodziewałem.
Dzień dobry.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, czekaj.
Do kogo będziesz dzwonił, Krzysztof?
Do Andrzeja.
Stęskniłeś się trochę za nim? No powiedz tak szczerze.
Tak, tak.
Tak?
Yy, dzwonię.
No to dzwoń. A nie masz głośnika tu, żeby włączyć?
A ja nie wiem. Zaraz. O, na całość.
Może pracuję jeszcze.
Nie masz yy, wkrętarki, wykrętarki?
Nie mam przy sobie.
Jutro weź.
No wezmę. A co chcesz?
Bo ja chcę te porozbierać deski, te podkręcać te plastikowe, powyrzucić do choboka, a tylko pozostawić deski, tam ponoszę do chlewka i...
Krzysztof, a może by zamówić kontener taki, co?
Co?
Kontener taki zamówić co kiedyś.
To ja powiem kiedy kontener.
No to powiesz kiedy.
No.
I nawet te, te, te pospalone drzewo powywalać.
Ale niektóre będą do kontenera rzucić, a niektóre ja będę opiłowywać i, i tu pod wiatr, albo na ten, na te o...
Ale gdzie ten kontener tu wstawić, powiedz mi?
E, na ulicy.
Na ulicy może stać? Tak?
Da, na chodniku.
A, no to kurde.
Śmiało można stawiać.
Tak? Aby, aby tylko przejście było.
Tak. Aby przejście było.
No to tylko powiesz kiedy.
No. Koło bramy dużej postawimy i koniec. <clears throat> Tam jest dużo miejsca, ja nie wyjeżdżam i tak to postawimy kontener i które spalone drzewa, Andrzej będzie
Te wszystkie pudła trzeba powywalać. Sta stare, stare okna, te po co to tu, tu ma stać?
no pudło, nie pudło, no do kontenera, do kontenera i zaraz zabierze, wywiezie i koniec.
Można, bo to, to nie musi jeden dzień, on może stać kilka dni, tydzień na przykład.
Nie, ja będę starać się czym prędzej, żeby mało płacić.
A toż ty nie będziesz płacił.
Ty zapłacisz?
No a co ty?
Ja nie.
No. Co nie odbiera? Pewnie pracuje.
Zaraz, zaraz jeszcze raz.
O, ten telewizor pójdzie do kontenera.
A, mo, a nie, elektroniczne to trzeba inaczej się wywozić.
Nie, razem.
Gdzie razem, tam razem?
Razem pójdzie, dlatego że e, one tam rozdzielą, wiesz?
A, no to chyba, że tak.
One tam rozdzielą.
A patrzyłeś, te telefony działają? Nie mogą tak leżeć tutaj telefony te.
Ja zabiorę ich dzisiaj.
To masz od razu, żeby tu nie leżały. A włączałeś chociaż? Działa? Który?
A ja wiem, czy działa, czy nie trzeba. Trzeba pod ładowarkę.
A to może rozładowany. Czekaj, zobaczymy, spróbujemy uruchomić.
Trzeba naładować pierwsze ładowarki.
To zabierz do domu, bo to nie może leżeć takie, takie rzeczy.
Znaleźć. Ja wiem, ja zabiorę do domu.
No. To ile już będziesz miał tych telefonów? Powiedz tak naprawdę.
Raz, dwa, trzy. Tam jeden, cztery.
No.
Jeszcze trzeba będzie poszukać.
A w swoich ile masz?
Jest.
Jest? Otwieraj komiks, będziesz handlował.
<laughs> Ja pierniczę.
Nie chce się? Tobie nic się nie chce. Co ty taki leniwy?
Co?
Co ty taki leniwy?
Nie wiem.
Tak zawsze miałeś?
Nie. Jak tatuś był, to
Zapierdziel?
uuu.
To teraz się należy odpoczynek.
Teraz to odpoczynek. Wiesz, jak tatuś był, to ja i brat zapierniczaliśmy jak ostro. Świnki byli i działka, <clears throat> e, już moja działka była. Nie na tucie, tylko na mnie była. Z rzędu miejskiego. To tak zapiernicz było, jak nie wiem.
A u ciebie komary latają. Czemu ciebie komary?
A ja nie widzę komarów. U ciebie się zdaje.
No to, no to czapkę zdejmij, to zobaczysz.
Masz.
Zaraz, zaraz będę siadać na głowie.
No, masz, masz.
No to zaraz zobaczymy, się zlecą.
Masz. Masz.
A może to od tego perfuma ty przyciąga.
I zabiorę, perf- i zabiorę perfuma. Muszę tylko znaleźć te e, do ich ładowarki.
A pokaż jakie to tam. Pewnie takie normalne.
Zwykłe, normalne. O.
A, no to na pewno masz takie, bo ty masz tych telefonów tyle.
O, a tu inna jest, widzisz?
Czyli co, jakie jutro plany, Krzysztof? Opowie, opowiedz, no.
Czekaj. To, nie, tutaj nie. Tu. O. Malutka taka, cienka.
No, tam gruba, tu malutka. To jakie jutro plany? Opowiadaj.
A tu?
Słyszysz?
Tu się ładuje. Mhm.
Jaki plan na jutro?
Jechać po tą, po farbę i malować dom. Pędzle większe.
Takie duże trzeba.
Nie, takie średnie, wiesz, nieduże.
A ty będziesz pomagał też malować?
Tak. Ale drabin nie ma dla mnie, bo jak Andrzej zabierze tą drabinę, to ja...
Spokojnie, no to ty będziesz na dole, a Andrzej będzie na górze.
Chyba tak.
No tak, no.
No, ja będę na dole.
A jak z drabiny nie będzie rady, to wejdzie ci na tutaj na barana.
Kogo?
On na barana ci tu wejdzie tobie. I będzie wyżej.
A, Andrzej?
No. No.
No tak.
No to ty, no nie chyba ty na Andrzeja, to chcesz, żeby pękł? Kręgosłup?
A ty chcesz, żeby ja pękł?
No to ty utrzymasz, ty.
No tak.
A co? No tak.
No tak. Ale w Bielsku Podlaskim, kurczę, zdziwiłem się, jak byłem to, że w jednym budynku mieści się e, dwie firmy, tak powiem. E, ta, co mnie trzeba było aż na samym na górze, a e, inna firma na dole.
A, to ja wiem gdzie. Ja wiem gdzie.
A nie wiesz.
Wiem, wiem. To przy takim, przy światłach. Przy skrzyżowaniu.
Nie, nie.
Nie? A to może o innej firmie ja myślę.
No i tak. No ale e, wiesz, też to robił tak. <coughs> Powiem, a żeby wiesz, e,
Wszystko na miejscu było, nie?
co? No.
Wszystko na miejscu. To też tak dobrze, nie?
No, powiem, żeby oddzielnie było to lepiej, lepiej by było.
Lepiej?
No. Dlatego, że powiem tobie, e, Jacek, że jak dwie firmy czasami w jednym budynku, to wiesz, niedobrze, dlatego, że wiesz, nie będę mówić jaka firma, ale wiesz o co chodzi.
Nie, no nie mów, nie mów. Ja wiem, o co chodzi. Krzysztof, jak ja rano przyjadę jutro, to co ty patrzysz tu już? Co ty tu, tu pa- co? O, o już patrzy. <laughs> Tylko skubany. Ja rano przyjadę, Krzysztof.
No.
O której godzinie to ci powiem. Tylko żeby, żeby Andrzej się wyspał, nie? Jak on o drugiej ma wrócić, tam dwunasta.
Ale ty do matki jedziesz.
No to pojadę, no to ja...
Ale przed matką masz przyjechać.
No tak, tak, tak.
I ja z Andrzejem wezmę taryfę <coughs> i podjadę na elewatorską.
Są wolne te dni teraz, Krzysztof, to trzeba je wykorzystać, tak?
No, no e, i e, kupię do skrobania też taką, e, może szyb, taka jest do skrobania, wiesz.
No, są.
I kupię, o, rozpuszczalnik trzeba kupić.
A ja mam w samochodzie rozpuszczalnik. I mi chyba się wylał, bo kurwa jakiś taki zakręcony jestem. Tak wali w samochodzie?
To dla ciebie się przyda, bo będziesz malować.
No przyda się, przyda. Ja ci nie dam, tylko mówię, że mam, bo kupiłem.
A ja chciałem powiedzieć, daj.
Nie, nie dam, bo mi potrzebny.
A ja teraz mnie przypomniało się, że ty...
Ale tro trochę się wylało chyba w reklamówkę, bo tak śmierdzi w samochodzie.
To gdzieś butelka, korek odkręcił się i...
No chyba ty, bo jakiś taki aż...
To musi zobaczyć.
Tak. O, wi o widzisz, już zaczyna mnie brać.
Tak jak Majora.
A ja nie wiem jak ma, no tak jak Majora powiedzmy, no. Nie, żartuję, ale coś się wylało, bo wali.
Tylko idź, ta, tam siada gdzie major i wymachuje rękami. <laughs>
Jak? A jak to się wymachuje?
Ja nie będę pokazywać, bo wiesz, nie będę zaczynać, wiesz.
Nie, nie zaczynaj wojny.
Bo wiesz,
Krzysztof, i trzeba będzie te okno powywa... okna, po co to trzymać? Te pudła dwa. To już jak kontener. A kiedy ty byś chciał ten kontener? Tak mniej więcej.
jak będę kontener, to ja te okna po, powyrzucam.
W cholerę wywalić się.
No.
A kiedy ty byś chciał ten kontener?
Co?
Kiedy ty byś chciał ten kontener?
Jeszcze muszę sprawy na komendę, później sprawa w sądzie, to wiesz,
No ja nie mówię dziś, jutro, no gdzieś tam, nie wiem, za tydzień, dwa, trzy.
może za tydzień albo dwa.
No to no, zobaczymy, no to już jesteśmy w kontakcie cały czas.
No. I wiesz, ja powiem, kiedy ty zamówisz,
Tak jest.
przyjadą, postawią i znowu będzie on miał wolne i tu będziemy sprzątać. I ty pomożesz też.
No, pomogę, no.
I
Powynosimy to niepotrzebne, które te drzewa.
a które
Trzeba będzie ławeczki tu jakieś ładne postawić, parasolka.
ee, to parasolki trzeba nie kupić.
No to się kupi gdzieś jakoś, no. O, lec, leci.
Nagraj.
A gdzie on leci? O, tam poleciał. Helikopter.
O, tam.
Helikopter. To helikopter?
No, e, policyjny.
Policyjny?
Tak, bo, bo, bo niebieski.
Pilnują cię. Tutaj cię nawet pilnuje helikopter.
Może szukają tych, wiesz, wiesz, bo ja powiedziałem, jak one wyglądają, to może nadali do komendanta, e, do dyżurnego drużyny, uruchomił helikoptera z góry, będą widzieć, wiesz.
Wysłał.
A wtedy ich dla radiowozu, a radiowóz tylko podjeżdża za fraki, koniec.
Do... I do ciebie.
Co?
I do ciebie.
Nie, na komendę.
Do rozpoznania.
A, do rozpoznania, tak.
No. Właśnie.
A jak prędko rozpoznam. O, tylko znowu widzisz, przyszli. I zdjęcie robią, po co to?
A i co, kamieniami rzucali, tak?
Tak.
W, w dom?
Dom, w okno. Ja ci pokażę, jakie kamienie leżą.
Dobra, jeszcze nie będę patrzył. Jak coś, to jutro. Już nie będziemy tam chodzić. No po co tak robić? No kamieniami rzucać.
Zapytaj się ich, a nie mnie.
Ja mówię, no to ogólnie mówię tu, o tu mówię. Po co tak robić? Kamieniami?
Mają w głowie pokręcone, to wiesz.
Ja nie mam głowy pokręconej, bo ja o, siedzę kulturalnie, na ławeczkę wyjdę posiedzieć, tam wyjdę na krzesełko, tam w domu film obejrzę, położę się, zasnę, przebudzę się, znowu inny film sobie zjem.
Kulturalnie, kulturalnie sobie gadamy, tak? Zjem, a zjem. Potem po ciężkiemu, po letkiemu, położę się, znowu zjem, film obejrzę i tak mija dzień, tak?
No.
O, o, proszę bardzo. Nie musiałem widzieć, a wiem.
A, a skąd ty wiesz, że tak bywa?
Ha, domyślam się. Czego szukasz to już?
A coś mi tu upadło. <laughs>
Co ci tu upadło?
O, mam. Znalazłem. <laughs> No.
To wypadło?
A myślałem, że ono z tyłu.
No tak. Dobra, Krzyśku, to tak jak obiecałem,
Nie, pożartować można pośmiać się, ale nie rzucać kamieniami.
zajechałem.
kamieniami.
Nie, no to oczywiście, że nie, no to... No nie ma kogo.
Uważaj, bo komary lecą.
No koło ciebie nie ma, nie wiem dlaczego.
Jak ja czapkę zdjąłem, to już nie ma, tak?
No nie ma komarów. A ja zaraz, zaraz zdejmę kaptur i...
A jak ja...
O, patrz, o, o, widzisz?
Nie ma.
O, patrz ile lata, kurna, nie ma.
Ty chyba śle... ślepy.
To patrz ile nade mną komarów, no kurna.
No. No, nad tobą.
No zobacz, o ile komarów.
A czemu nade mną nie ma?
No a skąd ja mogę wiedzieć? To trzeba pomyśleć, czemu nad tobą nie ma. Patrz, o, nie ma. A pierdziele, idę ja do domu. No zobacz, o, widzisz?
No widzę, widzę.
No są, mówiłem, że są.
No. No, są.
A no to było ani jednego.
No. E, dziesięć.
No patrz ile, kurde, zaraz ci złapię. Zaraz nagram, bez kitu.
No nagrywaj ich.
No a to ciężko złapać, wiesz. A ciekawe, czy zgodę wyrażają.
Co?
Ciekawe, czy zgodę wyrażają.
To się zapytaj ich.
No to weź zapytaj. Zaraz do ciebie przegonię. Są, są komary.
A mnie nie będą gryźć.
Nie, swój swego nie ugryzie. Ty tu gospodarz, to i...
<laughs> Uważaj, Jacek, bo zaraz komary będą gryźć. Au!
Jak au?
Au!
Au?
Au!
Au, au.
Au, au.
Dobra.
E.
Trzymajcie się, cholera jasna. Jutro zaczyna się tutaj rewolucja. Miejmy nadzieję. Tak?
Październikowe? A już Putin e, rozpoczął rewolucję.
Rewolucja tutaj remontowa.
A.
No. Ja.
E, z tą wkrętarką przyjedziesz, to pożyczysz dla mnie.
No to zaraz ja zajadę, to do domu podłączę, pod naładuję.
No.
No. Tylko, ale oddać masz mi ją.
To jutro. Nie, am zrobię. Ugotuję e, zupę wiertarkową. E, wkrętar, wkrętarkową.
Tak?
No, wsadzę do e, garka, wodę naleję, e, przyprawę dodam, marchewki, pietruszki, seler i, i marchewkę i ten szczypiorek, nie szczypiorek, rzodkiewkę, wszystko dodam, a wtedy e, ugotuję i po trochu będę krajać nożem i będę, no tak, bo to mięso będzie.
Rzodkiewkę. No tak, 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 tak. Mięso.
<laughs> A będzie fajnie. A nie, fajnie nie będzie, bo będzie...
Patrz, patrz, jak ja się nie ruszam, zaraz ci pokażę, no kurna, no. Zaraz spróbuję to ująć. Nie wiem, czy mi się uda.
O, ile komarów. A ty nie widzisz komarów? Patrz, ile komarów.
Ja nie widzę.
A nad tobą ani jednego. To jest, to jest zagwozdka.
Zdejm kaptur.
Nie, nie zdejmę, już idę. Pierdzielę to. Tu nie wolno lać. Nie lej tutaj, bo może od tego lania komary.
<coughs> A ja leję?
Chodź sobie. A co, nie lałeś ostatnio pod drzewem?
A ty nie lałeś tam?
No to ja tam daleko. A nie tu.
A i tu lałeś.
Nie, tu nie.
Lałeś.
Nie. Ja tu nie leję.
Nie gadaj mnie.
Dobra, to pożegnaj ładnie widzów.
A, au, au, au.
Nie ty, to ja, hał, hał, hał. A ty?
E.
Do widzenia.
Dzień dobry.